Witajcie kochani. E, dzisiaj jest dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku i nagrywam, e, naprawdę krótki filmik. Dotyczy on mojego niedawnego doświadczenia, doświadczenia, które miało miejsce po przekalibrowaniu. Ale zanim przejdę do tego doświadczenia, do tego, co odczuwałam i do tego, co przed nami, zrobię taki bardzo szybki, szybciutki, mega szybciutki wstęp, bo dotyczy to teleportacji. I teraz, co ja wiem o teleportacji, co ja mam z nią wspólnego? I tutaj, e, odniosę się do moich, e, poprzednich nagrań, ja je pod spodem, e, postaram się, e, jak nie zapomnę, podlinkować, w których już wspominałam, dawałam, e, ślad, to słyszę z przestrzeni, e, tych moich doświadczeń różnych, e, i gdzie ten temat się już przewijał, bo przestrzeń już mnie, e, do tego przygotowywała, żeby się tym podzielić, ale jak wiecie, bo już w niejednym filmiku o tym wspominam, że, e, ja idę za tym prowadzeniem i to jest stopniowe, e, to między innymi zależy od mojej gotowości, e, i od mojej częstotliwości. I kolejna ważna rzecz, która też jest istotna, e, to jak gdyby gotowość kolektywu na to, żeby pewne rzeczy usłyszeć. Więc tak naprawdę to jest decyzja przestrzeni, e, tego, co w jakim momencie pojawia się na moim kanale. A umysł idzie tylko w ślad za tym. Więc między innymi, e, w moim nagraniu, w moim filmiku zatytułowanie, zatytułowanym Obcy ze znakiem zapytania oraz, e, w filmiku Przekalibrowanie, e, i w szorcie, który, e, chyba opublikowałam w miesiącu czerwcu, wspominam tam, tak jak mówię, zostawiam takie ślady, e, dla Was, em, o tym, że coś takiego jak teleportacja, e, to są nasze, w cudzysłowie zrobię, przyrodzone umiejętności, coś, co jest nam wszystkim dane. I dodam Wam jeszcze więcej, tak jak już wspominałam w tych filmikach poprzednich, e, To doświadczenie, które miałam, kiedy byłam w wieku około siedmiu lat, a miało ono związek właśnie z spotkaniem, to też tak robię w cudzysłów to słowo, bo ono nie jest najwłaściwsze, ale tak jak gdyby, żeby Wam to przybliżyć. Więc spotkanie z moimi innymi przejawieniami, z moim przejawieniem, innymi istotami, nieobcymi. I w tym doświadczeniu między innymi pojawiło się coś takiego właśnie jak teleportacja. Stąd wiem, wiedziałam od tego około siódmego roku życia świadomie, tak, tutaj w tej formie, że coś takiego istnieje i nie to, że jest to możliwe, tylko że to jest zupełnie naturalne i to wynika, tak jak powiedziałam, z naszych, no mówię też to słowo predyspozycja to też nie jest właściwe, ale z, z tego, czym jesteśmy. I w tym miejscu będę posiłkować się moimi notatkami w tym celu, aby podać Wam konkretną datę, kiedy to się wydarzyło. A wydarzyło to się drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy wracałam rowerem do domu. Jechałam, słuchajcie, w, w polach i jechałam dosyć szybko, bo już byłam bardzo zmarznięta, było zimno, mroźno, takie mroźne powietrze przeplecione z wiatrem, byłam głodna, więc jechałam szybciutko, chciałam jak najszybciej do tego domu, a miałam jeszcze no, ileś tam kilometrów do przejechania. I słuchajcie, moja częstotliwość, czuję też to teraz, jak do Was mówię, ta moja częstotliwość była unosząca i to słowo czuję też z przestrzeni, tak czułam, ale czuję je, tak jak mówię teraz, w momencie, które mówię, że ono jest właściwe. Ta moja częstotliwość była unosząca, była pełna radości, była pełna miłości, zachwytu wszystkim, całym dniem, tego, w czym byłam i czym się stawałam podczas jak ta częstotliwość się zmienia, tak? Czyli ta moja wibracja, to dostrojenie, ta spójność ze wszechświatem. I teraz Wam to mówię, bo to jest ważne, bo to nasze częstotliwości, właśnie to, jak my się czujemy, ten nasz stan, można by nazwać to medytacją, chociaż dla mnie jest to słowo y, niewłaściwa już przy tych wyso- przy tak wysokich częstotliwościach, y, y, po prostu nie czuję tego słowa, tak? Już czuję taki dysonans, taki zgrzyt, że to nie jest to. I stan uniesienia to jest ten stan, który, tak jak powiedziałam, czuję, tak? Że to jest taka częstotliwość unoszenia, stan uniesienia. Więc w tym stanie, kiedy byłam, kiedy jechałam tak szybko, słuchajcie, pedałowałam no szybciutko nogami, kołami, słuchajcie, to pedałami, <laughs> słuchajcie, to w pewnym momencie po prostu poczułam to, bo to jest czucie w ciele, ale tak jak powiedziałam, to jest um, uspójnione z przestrzenią, po prostu lecisz, ze, um, unosisz się ze wszystkim, stajesz się jednym, tak, że to nie, nie dotyczy ciała tylko, a wszystkiego. Więc e, jechałam, pedałowałam i czułam, jak unoszę się, czułam tą energię w sobie i w pewnym momencie zaczęłam czuć, że się odrywam od ziemi, że się rzeczywiście unoszę i nawet, słuchajcie, spojrzałam e, po prostu głową w dół, czy ja jeszcze przy tej ziemi jestem, tak? Czy ja jeszcze y, do niej jak gdyby przywieram, tak? Czy jest jeszcze to, słyszę to, grawitacja. I tutaj też czuję z przestrzeni, teraz nawet jak do Was mówię, to już wcześniej do mnie przychodziło z przestrzeni, ale tak jak mówię, to są zawsze takie śladowe, stopniowe, przynajmniej ja tak tego doświadczam. Ale to, jak my postrzegamy grawitację, to czym jest i czy jest potrzebna, to teraz słyszę z przestrzeni, to też czuję, że to się przed nami otworzy i że się zmieni to, jak to postrzegamy, jaką mamy wiedzę, mieliśmy, mamy wiedzę jeszcze na ten moment. I powtórzę się, tak jak w niektórych moich e, nagraniach mówię, że to naprawdę brzmi jak odlot, bo ja sama siebie słyszę, jak ja to mówię, słuchajcie. E, I wiem, że umysł, e, umysły gdzieś tam, no jest to dla każdego z nas, bo to zależy od tej naszej częstotliwości i tych naszych doświadczeń, może to być takie, no właśnie takie ułożenie się takie, że ten umysł gdzieś tam próbuje to odnaleźć i on by chciał to przypisać, jakąś łatkę przypiąć, ale mówię to dlatego tym, czym się z wami dzielę, to odbierajcie to swoją własną częstotliwością, czyli sercem, tak? Czujcie, po, po prostu to poczujcie.
No ale dobra, bo to miał być krótki filmik, taki przekaz a propos tej teleportacji, więc żeby tam już dalej się nie rozwijać co do tego doświadczenia, to jeszcze może dodam, bo tutaj czuję, że mam powiedzieć, że poczułam, że to będzie niebawem. I to niebawem to nie jest z umysłu. Zresztą nic, co jak gdyby przestrzeń, co jest postrz-, jak gdyby podawane i co przypływa z przestrzeni, to nie ma takiego znaczenia, jak myśmy do tej pory postrzegali, więc to niebawem to też tego dotyczy, jak gdyby, tak? Czyli nie ma jak gdyby określenia czasu, bo wiemy, że czas też nie istnieje. Po prostu we właściwym momencie. No i dobra, na ten moment czuję, że to jest wystarczające, że to, że to jest to, co jest potrzebne i to też słyszę czuciem oczywiście to słowo z przestrzeni, więc tylko pod-, podsumuję jak gdyby to, co już tam też powiedziałam na początku. Możecie zerknąć, jeżeli tego nie zrobiliście, albo dla odświeżenia, czy jak macie ochotę, właśnie do tych moich poprzednich filmików, czyli obcy ze znakiem zapytania, przekalibrowanie i ten short, o którym wspominałam, bo tam mówię, tam już wspominam jak gdyby śladowo, znowu słyszę to słowo ponownie, i czuję, żeby jeszcze raz o tym wspomnieć, że właśnie w tym wieku, wieku moim około siedmiu lat już wtedy wiedziałam, bo tego doświadczałam, więc wiedziałam, to jest jedna z rzeczy, tak, którą wtedy wiedziałam przez całe swoje życie od tej pory, że to jest naturalne, że to istnieje i że w pewnym momencie ym, to odkryjemy, y, te zasłony, które nam y, jak gdyby blokowały y, te możliwości, one się rozpuszczą. Rozpuszczą się w naszej częstotliwości. I z tym Was zostawiam dzisiaj. Jak poczuję, znowu do tego tematu wrócić, bo też chciałabym nagrać inne treści, ale poczułam już takie z przestrzeni właśnie, że to jest ten moment, żeby tą teleportację właśnie dzisiaj nagrać i umieścić. Więc kocham Was, wszystkiego pięknego. Naprawdę to, co przed nami, to jest niesamowite. <clears throat> I e, no, do następnego usłyszenia i zobaczenia. Kocham Was, pa.
I jeszcze jedno, słuchajcie, kochani, teraz jak tak odsłuchuję to swoje nagranie, to przypomniało mi się i też przyszło do mnie z przestrzeni, żeby się tym podzielić, żeby o tym wspomnieć, że przez jakąś część, przez wiele lat mojego życia zastanawiałam się, dlaczego inni o tym nie wiedzą, dlaczego inni tego nie doświadczają, na przykład tej teleportacji czy telepatii, których ja doświadczałam. Nigdy o to nie zapytałam, bo tak jak mówię, byłam dzie- dzieckiem i trzymałam gdzieś to w sobie um, zamknięte, ale na to moje pytanie dostałam częściowo, i to słyszę czuciem z przestrzeni, teraz odpowiedź, że teraz właśnie jest właściwy moment, żeby się tym podzielić, że to miało poczekać. Po prostu tak to właśnie działa, że wszystko we właściwym momencie, tak jak już wspominałam nieraz, ta nasza gotowość, gotowość wszechświata i częstotliwość, dostrojenie się, harmonia, spójność, jedność, to słyszę z przestrzeni, współdziałanie, e, współwspieranie. Te słowa wszystkie czuję z przestrzeni, więc e, to jest powód e, i ta odpowiedź dla mnie, tak, którą sobie, tak jak mówię, zadawałam przez wiele lat, dlaczego inni tego nie widzą, nie czują, nie doświadczają wcześniej, bo po prostu to musi być zgrane i to słyszę z, właśnie z przestrzeni ze wszechświatem.